Dzisiaj około godziny 7:30 oficer dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze otrzymał zgłoszenie o znalezieniu ciała młodego mężczyzny pod jednym z jeleniogórskich bloków. Na miejscu policjanci ustalili, że nieżyjący to 31-letni jeleniogórzanin. Czynności na miejscu zdarzenia prowadzone są pod nadzorem prokuratora Prokuratury Rejonowej w Jeleniej Górze. Prowadzone są czynności zarówno procesowe, jak i operacyjne. W tej chwili ustalamy świadków, przesłuchujemy ich, zabezpieczamy dowody, ustalamy przyczyny i okoliczności tego zdarzenia, jak również przyczyny i okoliczności śmierci tego mężczyzny.
Czy ten mężczyzna po prostu tu się znalazł, czy jest prawdopodobieństwo, że na przykład spadł lub wyskoczył z budynku?
W tej chwili wszystkie te okoliczności zdarzenia są ustalane przez policjantów prowadzących czynności na miejscu.
Kto jest na miejscu?
Na miejscu są policjanci Wydziału Kryminalnego, Dochodzeniowo-Śledczego, technik kryminalistyki, jak również prokurator Prokuratury Rejonowej w Jeleniej Górze.